Cześć, dziś będzie filmik z rzeczami na wymiankę do Asi Shadow. No, więc może już zacznę. Może zacznę od takich małych takich drobiazgów. Tylko je tutaj wszystkie tak powyciągam. Ja tutaj też tak to samo, to jak Asia Shadow, też to tak właśnie ponumeruję. Więc dobra. Mogę dać barwnik numer 1, czyli niebieski. Mogę dać go trochę, taki to z żelu. No, taki w żelu płynie. Mogę dać go trochę lub całe, jakby ktoś będzie chciał. Czy jak Asia Shadow będzie chciała. To jest taki. Potem barwnik numer 2 jest żółty. Też mogę go dać trochę lub cały. Jak będziesz chciała. Potem będzie barwnik numer 3, czyli zielony. Mogę też dać go trochę albo cały, jak będziesz chciała. Strasznie mi się da na polewę. Mam nadzieję, że też się przyda. Taki czerwony, krwisty. On na początku jest krwisty, ale potem staje się taki już czerwony. Dobra, teraz może pokażę ozdoby takie. Mam już takim organizerze. Fajnie poukładane, bo one mi wychodzą. Mogę dać Ci z 2 lub z 3 dzwoneczki, zawieszki na charmsy. Tutaj tak dostałam. Teraz dzisiaj dostałam ze sklepiku dla Was. Może niektórym tego nie daję. Ale okej. Potem mam jeszcze zawieszkę do telefonu. Dam Ci jeszcze z kółeczkiem. Aha, i propos tego, propos tych, no, półfabrykatów, półfabrykaty dostaniesz oczywiście. Ja Ci w tym filmiku się nie pokażę, wiem. Może Ci napiszę albo coś. No, nawet powiem, no dobra, będą 4 albo 5 par sztyftów. Potem będą te, jak one się nazywają, bigle, 2 pary, albo 3 dam, jak będziesz chciała. Zatyczki silikonowe na ten, to będą właśnie też 4 pary tych zatyczek silikonowych. Potem mogę dać bazę jedną do pierścionka, kółeczka montażowe małe i duże ci dam, tak z 8, bo tak właśnie, tak sobie właśnie przeliczyłam, może dam ci więcej, albo jak będziesz chciała. I jeszcze co tam? To było to. Coś jeszcze miałam ci dać, wiesz? Czekaj, jak mi się przypomni mi się w filmiku, to ci powiem. I tak. I mogę dać ci też jedną taką fiolkę. Korek dostaniesz. Lub jak będziesz chciała, to mogę dać ci bez korka.
Właściwie to nie wiem, czy znajdę korek. Ups. Gdzie ty? Nie chcę się zamknąć. Teraz Asia Shadow będziesz trochę... Zobacz. Tutaj właśnie na taki organizerek Fimo Case, jak to ktoś mówi. I tu właśnie jest 50 takich patyczków. To na takim specjalnym nożykiem i jest na serio 50. Są różne, mogę dać ci jaki chcesz. Na pewno mogę ci dać, tak powiem już, limonki trochę. Jak będziesz chciała plasterków, to mogę dać ci kilka. Tak już mówię na pewno, że ci je dam. Już na 100%. To jeszcze popatrz sobie, jakie mam. Ja trochę tutaj tak wyciągnę. Tutaj mam też moje inne, bo wyciągnęłam sobie z tych jeszcze fajnych. Potem jeszcze serduszko takie. Dam ci też kilka. Dam potem ci jeszcze trochę bananka. Już. Taką fajną jakby ważkę, czy to tam, jak to się mówi. Ta butelka. To jeszcze mam taki fajny plasterek. Mogę też ci go dać. No jeszcze to mogę dać ci kilka. Napisz w komentarzu, ile będziesz chciała. Jeszcze patrzę. No różne są. Na serio. Muszę popatrz jeszcze. Powiedz mi, jakie byś chciała najbardziej. No to ja ci je dam. Ja mam wszystkie chyba. Tylko nie ma takich do... No trochę takich... Nie wiem, jak to powiedzieć. Jezus, czekaj. Mogę dać trochę takiego kremu miętowego. Mogę dać ci oczywiście modelinę Astra. Modelina Astra w kolorze zielonym. To będzie ciemny, pomarańczowy, taki różowy, taki ciemny, sorry. Żółty, czerwony, tu jeszcze mam biały kawałek i taki niebieski. Potem mogę dać ci też taki duży woreczek. On jest tutaj z dziurkami. Z dziurkami. To też jest taki jak woreczek strunowy. Potem tu mam jeszcze modelinę w kolorze brązowym, fioletowym, takim jasnym. On jest po prostu jak biały, ale okej. Takim jasnym zielonym i czarnym. Wszystko będzie czyste, spokojnie. Ja mam taki środek specjalny do czyszczenia. Modelinę oczywiście Fimo w kolorze niebieskim. Tylko zakrętkę do robienia kółek. Możesz sobie to przerobić i zrobić sobie na serduszko, jakbyś chciał odcisnąć. Brokat taki.
Robiona przez siebie taka polewa. I jej jest, już ci mówię. Co? Co? Czekaj. Co? Taka polewa. Taka polewa. Mogę dać tak z... Już pokazuję ile. No w sumie takie teraz ozdoby. Mogę dać trochę takich kółeczek kolorowych. Jest trochę takich księżyców. Kolorowe serduszka też mogę dać ci trochę. Takie różne fajne ozdoby. Mogę dać na tą. O takie jeszcze mamy. Różne gwiazdki, też kropki i serduszka. Tutaj może nie wiem, czy to też ci dać. Jest trochę tak mało. To jest tylko tak na końcu trochę. Mogę dać ci tego więcej. To jest taki puder. No taki puder, on jest do modeliny i on tylko wyłącznie pudruje. Mogę dać no ci już nie wiem ile. Dobra, ale trochę takiego niebieskiego brokatu. Modeliny w kolorze nie czarnym, to będzie niebieski. Potem całe mogę jeszcze woreczek takich fajnych gwiazdeczek. Niektóre są, a nie, wszystkie są bez tych środek, bez tego środka, a są jeszcze te małe, które mają ten środek. Potem mam jeszcze taki piasek, też również mogę ci go dać. Tylko bulionu nie mam, więc ci nie dam. O, nie mam. Potem mam takie fajne te listki, przepraszam o ten tablet. I takie duże motylka fajne są. Wszystkie ozdoby są fajne. Potem mogę dać trochę tych koralików. Modelinę Fimo Soft, zielone jabłuszko. To jest numer 50. Szukam w sklepie, to jest numer 50. Następny taki jeszcze jeden woreczek duży. Modelina taka. 30 kremu. Jaki to był? Aha, to był taki kolor cielisty. Kostki lodu chyba, które już posiadasz. Ale no tak wystawiłam modelinę Fimo Soft czerwone. To inaczej była się nazywa, no. Dobra, wiśnia. Słoneczne Fimo Soft też. Taka.
Modelina Fimo zielona, teraz chyba z a nie, jeszcze ten. Mam jeszcze trochę. Potem mam jeszcze taki drobny, to jest drobny cukier. Taki drobny cukier oraz, mogę poczekaj. Mam jeszcze jeden taki fajny cukier. Ale sorry, bulion mam, przepraszam. Tylko że przeźroczysty. Przeźroczysty jest fajny. Albo też taki cukier. On nie jest niebieski, tylko tak dziwnie wygląda. Żeby się tutaj trochę nie wysypał. I taki fajny bulion. Takim no takim pojemniczku fajnym. Modelina neonowa, czyli taka róż. Wypieczenie jest bardzo fajna. To jeszcze mam woreczek cytrynowy, ten ma żółty. Taka wrzosowa, mogę dać ci jej tylko troszkę. Modelina ostry róż i cukierkowy róż. Modelina kawałek też piaskowej. Kawałek szarej. Czarną to już pokazywałam, bo mam jeszcze mały kawałek. Potem jeszcze mogę dać ci ten lub ten kawałek, to powiem, że to jest numer 1, a to jest numer 2. Jest taki kawałek czekoladowej. Mogę dać ci cały ten takiej brzoskwiniowej. Trochę złotej. Potem mogę dać ci też o takie coś. Nie wiem, co to już było. Czy też albo węgiel taki niebieski, albo to jest chyba kreda, nie wiem. Więc okej, ja pokażę to wszystko. To jest właśnie to wszystko. A poczekaj, bo jeszcze miałam ci pokazać coś takiego. Tylko gdzie to teraz jest? Gdzie by to teraz było? Patrzę też w moich organizerach. A, są. Są też takie fajne ozdoby. Nie pokażę ci ich wszystkich, bo jest dużo. Taki ten, o dobra, tyle wystarczy. No takie mini ozdoby. Różne koraliki. No nie wiem tego. Dobra, różne koraliki. Poczekaj, muszę tabletę jeszcze przewrócić. Dobra, takie coś, takie fajne pianeczki, bo gąbeczki świlcu.
Takie białe też z filcu. Potem takie są fajne plakietki. Można sobie też odzrobić takie serduszka fajne. Takie coś, takie fajne kółko. Z brokatem. To samo mam, bo tu mam tego dużo dosyć. Potem mam jeszcze czerwone cekiny. Takie serduszka. Mogę dać ich kilka. Mam dosyć je. Potem mam jeszcze... Dobra, au. Dobra, potem mam jeszcze takie jakby koraliki. Tylko że to nie są takie koraliki, może tak pokażę. To właśnie są takie serduszka fajne. Ja wyłącznie mam do odrysowania. Takie guziki, koraliki. Takie też małe serduszka. Taka fajna plakietka. Do robienia tektury. Takie fajne kółeczko. Ono jest na serio jak lustro. Ale jest to jest jakby takie fajne lustro. Dobra, już się nie bawię. Mogę dać ci, tutaj mam takie 4 serduszka, już końcówka jest. Takie koraliki, perełki małe. To i to. I też mam jeszcze takie zwykłe białe. I tak. No to już na pewno było wszystko na wymiankę. Mam nadzieję, że filmik Ci się spodobał. Jak tak, to napisz w komentarzu, to chcesz. Ja już biorę tableta tego właśnie i sobie od Ciebie sobie wybieram. Mam nadzieję, że ze mną się wymienisz. Więc pa pa!